Wyjeżdżam z zakurzonej Ambanji do Port Berge. Znowu mój bagaż przeniesiono na inny samochód. No ale jak już bagaż leży na dachu, to znaczy tym pojadę. Taka jest Afryka. Pokora, pokora i jeszcze raz pokora.
Tu tylko idzie wytrzymać w cieniu, ale jak one chodzą na czarno, całe ubrane, to ja nie wiem. Spadło to mu kilka razy na ziemię. Matka się nie przejmuje wcale. Te dzieciaczki są od urodzenia przyzwyczajone do piasku w zębach. <laughs> Spadło mu to parę razy na ziemię, oblizał się. <laughs> Samochód mój już jest gotowy do odjazdu, bo bagaż jest zapakowany, obciągnięty folią, więc chyba pojedziemy.
Po bardzo długiej i wyczerpującej jeździe w nocy przyjechałem do Port Berge i zatrzymałem się w tym hotelu. Taki to jest hotel Plaza w Port Berge. Port Berge jest malutką mieścinką w mojej drodze już do Antananarivo. Jest, leży na północny wschód od Majungi. Jest niedziela, wcześnie rano, godzina piąta czterdzieści pięć. Idę poszukać kościoła katolickiego. Dzwony gdzieś już słyszałem wcześniej, a wiem, że tutaj msze święte są już o godzinie szóstej, więc się spieszę. To jest terminal, na który przyjechałem około dwunastej w nocy, więc to są pierwsze zdjęcia. Tu jest tragedia pytać się o cokolwiek. Jeden pokazuje tak, drugi pokazuje w drugą stronę. Nie można po prostu się z nimi dogadać. Chociaż lubię takie miasteczka prowincjonalne jak te, a nie hałaśliwe jakieś miasta. Jest jeden problem, kurz. Dla mojego zdrowia i dla mojej podróży to jest przekleństwo. To jest główna ulica. To nie jest jakieś boczne. Zamiast do kościoła to wszystko podąża na bazar. No już idę kilometr. Dobry kilometr.
Oj, chyba już coś słychać. Ale to wiecie co, to jest normalnie za miastem. Tutaj każda czynność mszalna jest poprzedzana długimi śpiewami. No strasznie długie są kazania. No i to zbieranie tacy jest niesamowite. Po kolei od końca ławkami wszyscy wychodzą i idą zanieść pieniądze przed ołtarz do pudła. Kościół jest pełny ludzi. Nawet nie ma jak tam się wcisnąć już do środka. Jest strasznie duszno. Nie ma co się dziwić, że te msze są już o godzinie szóstej rano, a poprzedzane są e, śpiewami piętnaście minut wcześniej, także ludzie tu o wpół do szóstej już przychodzą do kościoła. Księża mają też tutaj taki zwyczaj w, w czasie tych półgodzinnych kazań, żeby wywołać kilka razy chóralny śmiech u wiernych. Nie za bardzo to pasuje, ale oni taki mają jakiś zwyczaj tutaj. No i też tak robią. Na tych każdej mszy, której byłem, to tak było. Ławkami po kolei idą wszyscy i wrzucają do pudła pieniądze. I to trwa dwadzieścia nieraz minut.
Down.
Msza trwała godzinę czterdzieści pięć minut. Przepiękne drzewo jakarandy. A ja się cieszę, że należę do polskiego kościoła. Co tu można robić w takim zapyziałym malgaskim miasteczku na prowincji? sześćset kilometrów od Antananariwa. Chyba bazar jest najciekawszy. To jest centrum miasteczka, rynek, terminal. W moim domku jest całkiem przytulnie, obszernie, tylko że nie ma światła. Jeszcze się nie dowiedziałem, o której godzinie włączają. W nocy było, nad ranem wyłączyli. Wiatrak chodzi dość dobrze. Moskitera też wisi. Sznurek na jedzenie też wisi, bo wszystko tutaj mrówki obchodzą. No jeszcze dodam, bo zauważyłem, jest okienko jeszcze tu, że można sobie tu moskitierkę założyć. Tak też w nocy miałem, bo inaczej to byłoby problem. O, właśnie włączyli prąd. Dobrze, bo można sobie podładować teraz te wszystkie baterie, ugotować herbaty. Jeśli zatrzymuję się na więcej niż jeden dzień, to staram się chodzić boso, bo jest czysto, a na, nanieść świństwa to nie problem. Wszystko jest jak trzeba. Zwyczajnie sobie na straganie siedzi kameleon.
Ale mnie prześwietla. Jak się trzyma ogonem gałęzi. Wybrałem się po południu do miejscowości, to jest tylko z nazwy, Old Port Berge, Stary Port. Nie wiem, to Francuzi pewnie nadali. I teraz wracam się do miasta, to jest trzy trzy i pół kilometra. Drogi tu są dosłownie pustynne. Jak jedzie jakaś arba, to muszę uciekać, bo robi taki kurz, że szkoda mi kamerę otwierać. To jest e, ponad trzy kilometry za miastem. Tu widać, czym się idzie. Czym to się idzie. Coś strasznego. Sam pył. Trzeba się naprawdę modlić, żeby nic nie jechało. A jak będzie coś jechało, to trzeba uciekać. A tu jedzie najczęściej arba zaprzęgnięta w dwa bawoły. Upał jest nie do zniesienia. Coś nieprawdopodobne. Francuzi cały czas tłumili siłą ruchy niepodległościowe Madagaskaru. I prawdopodobnie to było miejsce, dokąd można było od wybrzeża dopłynąć z wojskami jakimiś i już dalej lądem kierować się w centrum w kierunku Antananariwy. Takie budowle to Malgasze nie budowali. Jak widać, fragmenty tej drogi do portu. Tam nic nie ma, tam jest tylko rzeka. Nie robiłem zdjęć, bo za duży szum był, tam się dzieciaki kąpały, więc e, tylko mówię, że rzeka szerokości około w tej chwili sześćdziesiąt siedemdziesiąt metrów. Jakby będzie e, duży opad, to będzie ta rzeka miała może z dwieście metrów szerokości. Żadnej budowli tam też nie widziałem. A teraz wracam powoli do Port Berge.
Taki to jest dzisiaj ten trakt, który pewnie spełniał tą ważną rolę. Francuzi w okrutny sposób tępili każdy objaw niesubordynacji. Jest niedziela, popołudnie około piątej, ludzie wracają z miasta. No ja idę do miasta. Tu Wazacha jest naprawdę niesamowitą postacią, to każdy zaczepia. Tu chyba białego nie widzieli od końca, od czasów, kiedy Francuzi się stąd wynieśli. Chłopaki właśnie byli kąpać się w rzece. No a co, jak wrócą do domu, muszą się znowu kąpać w wiadrze wody, no bo przecież tu tylko wystarczy przejść już świadomość, jak będzie się wyglądało. A tu ludzie wracają z bazaru. Salama. Wyszedłem dopiero w pół do czwartej, bo wcześniej nie szło wytrzymać, tak było gorąco. Te arby też robią kurzawe. W tej temperaturze grać to jest coś nieprawdopodobnego. Żar z nieba, kurz. Zresztą oni do kurzu są przyzwyczajeni. Tu może w tym kraju zadziwić, że w tych lepiankach prawie każdy ma telefon komórkowy, a żyją naprawdę w skrajnym ubóstwie. Rozbudowują tą telekomunikację na Madagaskarze francuskie firmy i te grosze ciężko uciłane wyciągają od tych biednych ludzi. To już jedna z ostatnich moich takich wędrówek po wioseczkach Madagaskaru. Nie jest lekko, naprawdę. Tu, tu można funkcjonować tylko rano i późno po południu. Ja już teraz nie wiem, co pokazywać, no. Stale jedno i to samo. No właśnie, chłopak tutaj. Komórka i ten grosik od niego jeszcze wyłuskują.
No, uciekła, nie chciała być na zdjęciu, się wcale nie dziwię. Teraz ja muszę pilnować, żeby kury nie właziły i nie wyżerały. To jest chyba kasawa. Nie, to jest ryż, ryż. Mąkę z tego robi. Jakąś papkę na kolację. Arkady Fiedler pisał, jak to Francuzi się scwanili, bo już no, niewolnictwa nie można było prowadzić oficjalnie, więc każdego dorosłego opodatkowali i musiał pracować, żeby płacić podatek. Jeżeli nie płacił, szedł do więzienia. Mieli z tym problem, bo, <laughs> bo y, Malgasze w większości nawet woleli iść do więzienia, niżeli pracować. No, dumny naród, składający się z kilkunastu odrębnych społeczności. No ile to kurzawy robi taka arba? No trzeba uciekać. Musiałem zejść na bok, no bo przecież kamerę mi zatrzyma. Ostatnio po Ameryce Południowej, jak dałem do naprawy kamerę, to facet wyciągnął ze środka pół kilograma piasku i mówił, że to była warunkowa naprawa, bo nie powinno być w gwarancji. No i teraz ja bym zaniosę, czy zaniosł, zaniósłbym, to będzie trzeba płacić za naprawę kamery. To z godzinami trzeba zaplatać tak włosy. Jak ogląda się moje filmy, to można zauważyć, że dużo osób ma proste włosy typu azjatyckiego, tak jak w Indonezji, ale część ludzi ma kręcone. Jak to im szybko idzie. Dzieciaki wracają z nad rzeki, z kąpieli. Nie trzeba gdzieś dalej kąpać w domu. Po takiej drodze. Idzie za mną grupka dziewczyn, te młode takie kozy, i się tak śmieją, głośne są. No co mam popędzać? No ale ten kurz zaraz trzeba będzie gdzieś ominąć.
Takie sznurki też robią. Sznurek tu jest bardzo ważny w tych stronach. Sklepik taki. Wracam do hotelu. No, tu jest takie miejsce odpoczynku, zjedzenia lunchu, obiadu czy śniadanka. Teraz jest kurz, ale jeżeli przyjdą pierwsze deszcze i ich spadnie sporo, to tutaj po kolana jest błoto, a to błoto to jest glina. To się klei do nóg, także ciężko chodzić. Każdy Europejczyk powinien przyjechać na miesiąc na prowincję do Afryki, czy nawet na Madagaskar, by się naprawdę zmienił na lepsze. Bardzo dobre bagietki, takie chlebowate, nie, nie nadmuchane środkami spulchniającymi. Najlepsze, jakie na Madagaskarze trafiłem, właśnie w Port Berge. Mięciutkie, nie kruche. Afrykę ogarnęło szaleństwo telekomunikacji komórkowej. Hotely w znaczeniu malgaskim to całkiem co innego. Hotel tradycyjny, a hotele, których jest masę nas na budynkach, to jest znaczna różnica. W hotelu, tak jak tu piszę, można tylko coś zjeść albo coś kupić.